Samorządowy Ring, Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym studiu. I tu mam problem, wiceprezydent Zielonej Góry Wioleta Haręźlak czy zielonogórska radna Wioleta Haręźlak?
Zastępca prezydenta miasta póki co.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I zacznę od tego jeszcze raz. Pani prezydent, pani osiągnęła, ja używam pani prezydent, bo tak po tej kadencji nam zostało. Pani zdobyła mandat w tych wyborach samorządowych, mandat radny i teraz zapytam, czy pani ten mandat będzie sprawować, czy pani zostaje w funkcji wiceprezydent miasta?
A ja skorzystam z okazji na początek i chciałam podziękować, tak, dokładnie, bo myślę sobie, że to bardzo trudne, panie redaktorze, wystawić się na ocenę mieszkańców Zielonej Góry.
Podziękuję pani wyborcy.
Rzeczywiście pojawia się nazwisko, pojawia się osoba i tak naprawdę jest taka karta sprawdzam, na ile ta osoba spełnia moje oczekiwania, na ile jest taka, jak sobie wyobrażam, na ile przez te 8 lat zrobiła tyle, żeby można było jej na kolejne lata zaufać. To wielkie emocje, wielki stres, a później wielka radość. Wielka radość połączona ze zobowiązaniem, bo jeżeli kolejny raz mieszkańcy zaufali, zagłosowali, to tak naprawdę mają swoje oczekiwania i liczą dalej na taką otwartość, na taką kreatywność i myślę na wielkie zrozumienie. Ja przede wszystkim dziękuję mieszkańcom z okręgu czwartego, mieszkańcom osiedla Pomorskiego, osiedla Zastalowskiego, bo myślę sobie, że na tych osiedlach akurat sprawdziłam się w momencie, kiedy do tego sprawdzianu byłam postawiona. Jeśli chodzi o osiedle Pomorskie, to wtedy, kiedy była ta straszna katastrofa. I myślę sobie, że to są takie relacje z ludźmi, które przetrwają wszystkie czasy, bo nawzajem sprawdziliśmy się w bardzo trudnej sytuacji, w bardzo trudnych chwilach i tak naprawdę wszyscy razem zdaliśmy z tego egzamin. Na osiedlu Zastalowskim w momencie, kiedy był problem ze szkołą, z przedszkolem, to rzeczywiście tutaj wyjście naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, zwłaszcza tych mieszkańców, którzy w tej chwili zasiedlają to miejsce, czyli stają się nowymi mieszkańcami tego osiedla, którzy teraz poznają dopiero ten obszar cały. Dla nich pojawienie się tego nowego obiektu oświatowego było bardzo ważne. Natomiast ja na zawsze Chynów nazywam swoim matecznikiem. Ja tam mieszkałam bardzo długo, ja tam mam rodziców, ja tam prawie wszystkich znam. Myślę, że też większość mieszkańców Chynowa mnie zna. I ja tam bardzo długo pracowałam.
I dla mnie ten sprawdzian tam jest najważniejszy, na ile to moje w cudzysłowie odejście z tego Chynowa, na ile moja praca, bycie z tymi ludźmi przełoży się na ten wynik. I chcę powiedzieć, że mieszkańcy Chynowa zaskakują mnie najbardziej, bo jeśli ja w jednym lokalu wyborczym, który jest na Truskawkowej, na małej ulicy, zdobywam 253 głosy, to ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom, bo jest to dla mnie wielkie wyróżnienie, ale z drugiej strony wielkie zobowiązanie, bo niezależnie od tego, czy ja będę radną, czy będę zastępcą prezydenta, to wszyscy wiedzą, że mogą przyjść do mnie w każdej chwili i w każdym momencie, kiedy będą czuli taką potrzebę, nie bacząc na to, czy właśnie pełnię mandat radnej, czy jestem zastępcą prezydenta. Przychodzą do mnie, myślę, jako do Wiolety Haręźlak po prostu, bo mają problem, bo mają sprawę i dla nich nie jest ważne w tym momencie, jaką ja funkcję pełnię. I chciałabym, żeby tak zostało, żebyśmy nie nazywali siebie poprzez funkcje, które pełnimy, ale poprzez to, kim jesteśmy, jak się nazywamy.
Czyli rozumiem, że nie usłyszę odpowiedzi na to pytanie, czy zostaje pani zastępcą prezydenta, czy zielonogórską radną.
Jeśli chodzi o zastępców prezydenta, to prezydent miasta ma dowolny wybór, jeśli chodzi o te osoby.
No żałuję, że Janusza Kubickiego dzisiaj nie ma z nami, ale chociaż z panią też dawno nie rozmawiałem, nie gościliśmy pani dawno w tym studiu, tak więc
No myślę, że to pytanie bardziej zasadne byłoby i bardziej właściwe skierowane do prezydenta Janusza Kubickiego. Ja tylko wiem, że prezydent nie lubi zmian. Jeśli przywiąże się do kogoś, jeśli jest zadowolony z pracy tej osoby, jeśli ta współpraca układa się harmonijnie i tak, jak sobie prezydent założył, no to pewnie trudniej się rozstać z taką osobą, ale tutaj ocena tej pracy, ocena tej efektywności należy do prezydenta i myślę, że to jest właśnie taki czas, kiedy prezydent musi takiej oceny dokonać i musi też jakby spojrzeć, trochę antycypować na przyszłość, na ile osoby, z którymi przyjdzie mu współpracować, będą w stanie podołać tym wszystkim zadaniom, które prezydent ma do realizacji.
to poczekamy na powrót Janusza Kubickiego z Wrocławia i będziemy pytać. Pani prezydent, chciałbym, żebyśmy porozmawiali o ważnym temacie, temacie szczepień, bo Odra szaleje za Odrą u naszych zachodnich sąsiadów. Ja słyszałem o pomyśle jednego z radnych w Krakowie, który powiedział, że do miejskich przedszkoli, do szkół, do placówek, którymi zarządza miasto, po prostu użyję takiego określenia, powinny chodzić tylko szczepione dzieci. Czy w Zielonej Górze ktoś rozważał, czy myślał na temat wprowadzenia takiego pomysłu? Czy pani o takim pomyśle w ogóle słyszała? Bo ten temat szczepień jest takim palącym tematem, jeżeli chodzi o Polskę ostatnio.
Ja mam tutaj w tym temacie taką ambiwalencję, bo z jednej strony uważam, że dzieci należy szczepić i jestem zwolennikiem tych szczepień, zwłaszcza w takich momentach, kiedy dzieci opuszczają swój dom i przechodzą do placówek publicznych bądź też niepublicznych, ale do placówek masowych w jakimś sensie. Wtedy tak naprawdę ta odpowiedzialność za to nieszczepione dziecko nie spoczywa tylko na rodzicach tego dziecka, ale ten rodzic musi wziąć współodpowiedzialność za wszystkie dzieci, które są w placówce oświatowej. I czy to jest żłobek, czy to jest przedszkole, czy to jest w konsekwencji szkoła. I myślę sobie, że rolą samorządu powinno być przede wszystkim uświadamianie i przypominanie o obowiązku, bo tak naprawdę ustawodawca jest to obowiązek i tak, ale ustawodawca tutaj bardzo jasno określił te obowiązki i też zakres kar, jakie są nakładane na rodziców.
Jest to obowiązek, oczywiście. Karany grzywną. Przepraszam, pani prezydent, że przerwę, bo ciśnie się na usta pewnie telewidzom. Też mamy z tym problem w Zielonej Górze, czy nie mamy? Mówię o szczepieniach.
My nie mamy problemu w Zielonej Górze, natomiast my nie ustajemy w przypominaniu rodzicom o tym obowiązku. I właśnie tam, gdzie do tego zakażenia może dojść najszybciej, czyli w żłobkach przede wszystkim, bo to ten okres szczepień, cały czas, kiedy przypada ten okres szczepień, przypominamy o tym obowiązku.
Oczywiście.
To jest też tak, że być może to jest zapomnienie, być może to jest przeoczenie, a być może to jest zwyczajnie nieświadomość problemu, bo jeśli ten problem dotyczy tylko mojego dziecka i ja mam swoją wolę co do szczepień, to tutaj rozmowa z takim rodzicem jest bardzo trudna. Natomiast jeśli przeciwstawiamy temu brakowi woli do szczepień całą grupę dzieci, które są z tym dzieckiem i cały żłobek, to rodzic wtedy zaczyna myśleć przez inny pryzmat. Już to, co mu się wydawało do tej pory jednostkowo ważne i jedynie słuszne, przestaje takie być. Rodzice wszyscy muszą brać współodpowiedzialność za wszystkie dzieci, które na poszczególnych etapach kształcenia przebywają z tym dzieckiem. I myślę, że to najbardziej oddziałuje, to jest najbardziej takie obrazowe i to najbardziej się sprawdza, bo to nasze myślenie, które zamyka się w kręgu naszego tylko dziecka, zawsze może być postrzegane bardzo subiektywnie. Natomiast kiedy znajdujemy się w większej grupie, to nasze myślenie musi być bardziej transparentne i takie bardziej obiektywne.
No, całe szczęście, że w Zielonej Górze ten problem nie jest poważny. Zbliżamy się do końca naszej rozmowy. Ja chciałem jeszcze z panią o monitoringu miejskim porozmawiać, ale myślę, że to jest temat na ciut dłuższą rozmowę. To zapytam, czy pani może liczyła wśród tych 25 radnych, ile kobiet mamy w ratuszu?
Licząc z moim mandatem 4.
A to wie pani pewnie doskonale, jakie koleżanki by koło pani siedziały w ratuszu.
No tak, akurat wszystkie trzy koleżanki to koleżanki z PiS-u, z Prawa i Sprawiedliwości, czyli pani Bożena Ronowicz, pani Eleonora Szymkowiak i pani Grażyna Jaskulska, która powróciła do Rady Miasta.
Może nie bezpośrednio obok z Prawa i Sprawiedliwości, dokładnie. No nie wydaje się pani, że tak mało mamy kobiet w tym ratuszu?
Zawsze mnie jest mało kobiet, bo też i kobiety tworzą zupełnie inny klimat, zupełnie inną atmosferę i zawsze te obrady inaczej przebiegają, ale to też będzie ciekawe doświadczenie, jak te trzy panie będą funkcjonowały na tle 22 panów. A wśród tych panów mamy też dużo młodych i nowych ludzi i to też będzie takie ciekawe doświadczenie i ja naprawdę jestem taka pełna nadziei, że to będzie takie nowe tchnięcie, taki nowy oddech Rady Miasta, takie szersze spojrzenie przez pryzmat i potrzeb ludzi młodych, i potrzeb ludzi dojrzałych, i ludzi starszych.
No jaka będzie ta rada, to się przekonamy już w najbliższym czasie i będziemy ją śledzić przez najbliższe 4 lata.
To się przekonamy.
Pani prezydent, pięknie dziękuję za wizytę w naszym studiu. Państwu przypomnę, wiceprezydent Zielonej Góry Wioleta Haręźlak była Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A to był program Samorządowy Ring. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.